Później robię, zmieniam buty, robię przebieżkę i stoję do startu.
Ja muszę zobaczyć te twoje buty, kurde, może.
No właśnie, a jaka różnica?
A ja jestem w takich bucikach biegam słabo.
Bo ostatnio trzy tygodnie temu biegłaś bez karbonu.
Bez karbonu, e, chyba pół minuty.
Chociaż to są maratońskie buciki Decathlonu, no jak?
Tak? Aha.
Chyba pół minuty.
Pierwszy maraton w Decathlonach.
Ale samopoczucie lepsze,
No kurde, ja cię tam widziałem
No ja się nie mogę doczekać maratonu.
I powiem ci, do, dobrze ci to poszło.
w oddali, mówię, no nie no, zaraz wysiądzie, ale patrzę, ciśniesz dalej.
Ale nie, to jest trochę wysiadło. Musi poczekać.
Pod koniec, ale przecież te cztery kilometry to ciągnąłeś naprawdę mocno tam.
To co?
Tak, osiemnaście pięćdziesiąt chyba, muszę zobaczyć, bo czterdzieści dziewięć biegałam na metę, a nie wiem co załapało.
Nie lubię jak
Ale w ogóle wszyscy dzisiaj wypruli, tak? Mówię, dobra, na pewno
Tak, no mówię, te...
Kurde, ja otworzyłam trzy trzydzieści, mówię, no
odpadną.
Ten, ten, ten start był strasznie szybki tam.
dobrze to nie będzie.
Bo to to wiesz, chodź, ile mogę.
Nawet Dominika przecież, która y, rusza zawsze powolutku, to dzisiaj
Jakby
Mnie to, mnie to na starcie Zakrzu wyprzedził, to ja w popłoch wpadłem, kurde, dwa miesiące po tego.
też mocno poszła.
Poleciał przede mną.
Ale skasowało go później w trakcie biegu, bo...
No tak do pierwszego CityTraila nie zapomnę do końca życia, jak trzy dwadzieścia wystartował.
<laughs> No.
Ile?
I tam mnie minął i Dominik, i Michał, i Zakrzu jeszcze mówię, kurde, co ja tak wolno.
Jeździłam w sobotę się nami. Jutro jedziemy. Tylko że one wszystkie są w jednej kategorii, pięćdziesiątka.
A teraz mocniej, znaczy yy, wolniej wystartowałeś niż do tej pory?
A ja jestem w tej, nie wiem, czy tam jest.
No właśnie nie, trzy pięćdziesiąt trzy nigdy tak szybko nie było.
Aha.
Ja się właśnie tak zdominowałam.
Mówię, potem na drugim kilometrze dobrze, że się z Michałem i z Dominikiem załapałem, bo oni zawsze mi na drugim kilometrze gdzieś tam odjeżdżają.
Mówię tak, czemu? Że ja nie zainteresowanie to była i drużynówka, i open, i kategorie, i duży pakiet, i timing, gdzie jest ten y, bieg, i na losowanie nagród, i bieg
A tutaj wytrzymałem.
A ile poleciała ta e, Agata, żona Piotra?
rezerwy.
Poleciała lepiej, bo ty tam krzyczałeś, że tam...
Wydaje mi się, że lepiej pobiegła.
A Piotr dzisiaj był?
Tak?
Nie, czy, czy nie był, bo ja go nie widziałem.
Cześć, cześć. Wiesz co, tak. Tylko z dziećmi był.
Ale był tutaj na miejscu gdzieś.
Zapisany tam, bo
Z dziećmi był.
Ale wiesz co, ja chciałam powiedzieć, że żona Piotra bardzo profesjonalnie
no.
To jak już te biegi były nasze, to
wygląda.
No.
Te rękawki.
przecież był, tak?
Tak.
Ale to jest naprawdę.
Na jest taki, na przykład ja wróciłam z tego
Bardzo ładnie.
Ale w tą stronę dziwnie ta droga wygląda.
Turbacza i potem po prostu tym dniami
Lepiej.
Nie,
Lepiej, nie?
załatwiłam do drugiego dnia.
nie wiem, się nie, jakbym zupełnie w innym miejscu był. Zawsze w tamtą stronę jest biegane, a w tą stronę to tak
Tylko łowić nie zapisali tego.
Ja w tą stronę zawsze trenuję, to tą lepiej znam.
przy Aha.
Jestem w Tatrach. Przyjeżdżam.
A tutaj będzie pogoń klatka na tej trasie?
To mnie pytają, właśnie.
E, nie, raczej tam gdzieś.
Tam chyba ten Powela, to jest już trzeciego maja, to jest dwa parki osobne.
To ja zapytałam się na ten Tatrach.
Taki bardziej pozostałość lasu starego, a tamten to jest już posadzony, tak. Ale
Kurczę, zmęczyłam się trochę.
Łączę się, bo Kolo zaprawa w plecach. My zostawiliśmy te swoje torby.
Tak, nasze też są.
Ale jeszcze będą.
Ja się nabiegam.
Takiego wypuścić.
Do biegania ten czarny leci.
<laughs>
No one to tak. Szybkości pewnie nie mają, to jak na trzysetkę to by się uciekł.
Mario, a jak twoja taktyka na dzisiaj była?
No mówię, ten, leciałem, leciałem sobie.
Sprawdził. Aha.
Leciałem sobie delikatnie pod tą pierwszą górkę i nagle dostałem z łokcia, nie?
Mhm. O.
Mówię, kto to? Patrzę, Ania. Jak wyrwała, mówię, pod tą górę.
<laughs>
No, ja sobie odpuściłem, ale później mi się fajnie biegło, tak trzy trzydzieści trzymałem.
Super.
trzy trzydzieści dziewięć mi weszło średnia.
To ile, ile poleciałeś?
osiemnaście, szesnaście, osiemnaście, osiemnaście, coś takiego, no.
Super, okej.
No, była przygoda z numerkiem oczywiście.
Tak. Ale zorientowałeś się już po mecie? Czy w trakcie biegu?
No tak, mówię, na mecie, mówię, gdzie ten numerek? Ja pierdzielę.
Fuck.
W samochodzie został, ale wpisali mnie, także.
Super.
Ogólnie fajne, fajne te biegi są. Mam rozeznanie do następnego startu.
Tak. No ja teraz trochę zacznę przyspieszać z tymi prędkościami, bo, bo czuję, że no brakuje mi trochę tej prędkości. Chociaż dzisiaj miałem swój kiepski dzień jakiś, wiesz, totalnie, bo oddechowo było, oddechowo było źle.
Aha. No teraz będzie ten półmaraton pamięci.
Tak, no powiem, wiesz, to, to połówka to trochę inaczej.
No chciałbym, chciałbym to polecić tak czwórką.
Mhm.
Utrzymać tą czwórkę, nie? Buty szybkie założę.
Tak jest.
O, szef!
<laughs> Tylko pamiętaj, to jest półmaraton, to nie jest dycha ani piątka, tam trzeba biegać spokojniej.
Osobiście. Wiem, wiem, ale osobiście wolę, wolę takie dłuższe odcinki, bo wiem, jak sobie rozłożyć energię, nie?
No.
A gdzieś na tych krótkich to ciemnica dosłownie robi się w oczach.
<laughs> No, niestety. Niestety.
A fajne, podobały mi się te filmiki, co nagrywałeś ostatnio yy, na płotkach, nie?
No, tak, tak, tak.
Kurde, super to wyszło.
Super, że to wrzuciłeś, no.
Coś innego.
Tak, będzie trochę ci jaśniej, wiesz, to już będzie fajniej, bo, bo na razie to wiesz, z kamerą trzeba latać, a tak to ją się ustawi na statywie. Jest, cały trening będzie można nagrać.
O.
Aha, fajnie. No, bo ja akurat sobie wracam z tego żywca w niedzielę biegu, to wrócimy już od razu. W poniedziałek wzięłam wolne i jadę do Pabianic na tego Beksińskiego, na tę wystawę.
Zapewnioną pracę.
I chyba tam na piętnastą właśnie.
Beksiński ma wystawę?
Tak, w Pabianicach jest.
Wow.
Od piętnastego. Mam bilety kupione, kupione na poniedziałek na piętnastą. I tak właśnie się zastanawiam, czy zdążę.
Proszę.
Bo muszę zdążyć w sumie na tę inaugurację, tak?
Aha.
Panie to migotanie oczu ma. Drugi raz chyba. Dobrze. Na jakim dystansie dzisiaj?
Piątkę, pięć kilometrów.
A, to nie zdążyłem. A to jest z jakiejś okazji, czy tak po prostu?
Nie no, są takie regularne, cykliczne biegi, CityTrail.
A. I
Co miesiąc. O.
kiedyś biegałem, ale teraz mam taką jakąś kontuzję niezidentyfikowaną. Nie bardzo mogę. Miłego dnia!
Ale przynajmniej na rowerze pan jeździ, rusza się.
No to akurat mi nie przeszkadza.
Tak jest.
No i tu młodzież trenuje.
No, trzeba, trzeba. Przykład z góry, jak to mówicie.
Dzisiaj ciepło, ale wietrznie.
No.
Tak, tak.
To było fajnie.
Tak.
Byłam wczoraj z Bobusem w kinie na Bękarcie, polecam. Bardzo dobry film. Boże. Świetnie.
A nam radio potwierdził dziewiętnastą?
osiemnasta.
osiemnastą, okej.
Biegami znowu pani będzie migała.
<laughs>
Ej. W ogóle dzisiaj zapowiada jakieś opady. Tak patrzyłam na te godziny na City, czy będzie padać.
Mhm.
Po południu ma mówić.
Dzisiaj zapowiadali deszcz?
Tak.
O!
Tak coś.
My to tutaj i tak mamy szczęście, bo ta trasa jest jak na trailową, to jest naprawdę taka mocno uliczna.
Tak.
Tak, tak.
Yy, a w Lublinie <laughs> mieli takie błoto, jak patrzyłam na zdjęcia. My tam mieliśmy kiedyś ampy. Tam jak wieje wiatr boczny od tego jeziora, to normalnie spycha cię. I jak tam ampy mieliśmy, to był start, pełno ludzi na starcie i mega zwężenie przy tej wodzie. I tam jest dużo korzeni.
A robiliście sobie City kiedyś tam w innym mieście?
Nie, ale właśnie gadaliśmy, że może w przyszłym...
City nie. Na Golda ja chcę pojechać w tym roku.
Gdzie?
No na Gold bym chciała pojechać, bo rok temu nas zaprosili, a nie pojechaliśmy.
A, Golda. No tak.
A gdzie będzie?
Nie wiem.
Bydgoszcz, jakieś do tej pory było w Bydgoszczy, więc zobaczymy.
Ale no mogliśmy kiedyś do Lublina pojechać na, na start.
No.
To też takie jest, że się jakieś pokrywają terminy, nie? To najprościej.
No coś nam wypadło w tym roku, czy w zeszłym.
Tam jest piątka?
Nie, tam no to nie nie. Kurde, półmaratony to trzeba teraz na treningach.
Nie, tylko właśnie tak... Nie, nie, tylko tak myślałem właśnie, że ja też jakąś piątkę bym chciał płaską polecić. Nie ma za bardzo czego.
Brawo!
Na razie. Muszę sobie właśnie przeanalizować, co robiłem, co zrobiłem lepiej trzy tygodnie temu niż dzisiaj. Jest taka różnica była.
Ale co kurde, wy tam wycieczki kurczę gdzieś tam łazicie po górach, to robicie też inna praca.
Nie no tak, ale no staraliśmy się odpocząć, nie? Te dwa dni teraz, to tam nic takiego nie robiłem. Znaczy też nie było źle jakoś dzisiaj.
Ale nie, ale truchtałeś coś, to nie.
Znaczy no raz tylko zrobiliśmy sobie tam bieganie takie po górach, nie? Ale to tak długie.
Aha.
Miałem jakieś tam trzy setki czy cztery setki zrobić, ale już sobie odpuściliśmy. Już nam się nie chciało, nie po drodze nam było.
Znaczy wiesz, takie chodzenie po górach, czy nawet truchtanie, to bardziej to się później przekłada na długie bieganie, a nie na, a nie na pięć kilometrów, gdzie tak naprawdę to wiesz, lecisz maksa.
Tak, tak, no wiem. No wiem, wiem. No ale
Ale spokojnie, to odda ci na pewno, odda ci to na pewno na długim biegu.
na to liczę. Umówmy się, że trzy tygodnie temu i tak już poleciałem więcej niż chciałem, więc <laughs> jestem zadowolony z tamtego. Dzisiaj też źle nie było.
Już się wyrównało dzisiaj. To, Tomku, jak tam złamiesz sześćdziesiątkę na, na tym, wiesz, motywacji?
Wiesz co, ciężko będzie, ciężko będzie.
A tam gorąco, co?
No tak, trzydzieści stopni to już jest ciepełko, to już nie dla mnie. Dlatego też jedziemy tydzień wcześniej, żeby się trochę zaklimatyzować do tej temperatury.
To nie wolałeś sobie gdzie indziej pobiec, Minsa?
Wiesz co, wakacje spędzamy w ten sposób.
No.
Urlop, wiesz, tydzień, tydzień popływać.
No wiem, wiem, no kojarzę właśnie, że zawsze tam.
Aczkolwiek wakacje i tak gdzieś pewnie w sierpniu albo we wrześniu sobie jeszcze zrobimy. Albo w październiku, czy tam w listopadzie. Znowu jakaś Madera albo tego typu.
Szula ręka już widziałem.
Tak.
Gotowa, co będą?
Jak to mówią?
Pomidorki będą?
Tak, będą.
Koktajlówki?
Koktajlowe, tak. Coś chciałem powiedzieć. Słuchajcie, tak jak Ania w sumie dobrze powiedziała, że jak jest u nas lato, to po co wyjeżdżać do ciepłych krajów? Do ciepłych krajów to można jeździć właśnie zimą, gdzie jest, wiesz, trochę witaminy D sobie podładować i tak dalej.
Tak. Właśnie, właśnie też tak sądzę właśnie.
Dużo ludzi tak wyjeżdża.
No.
Poza tym jest taniej po sezonie, poza sezonem.
No. A wiesz, jak właśnie jak jest weekend gorący letni, to sobie wiesz, wyjedziesz gdzieś na działkę albo do lasu, czy gdzieś tam nad wodę, nawet na dziko pochillować można. Raczej większość osób ma przecież jakichś znajomych, rodzinę gdzieś na wsi czy coś, to...
A ty, Tomek, jak dzisiaj?
Wiesz co, oddechowo mi się dzisiaj coś strasznie ciężko biegło. Nie wiem czemu, bo w czwartek te trzy setki mi się biegało super, a, a dzisiaj jakoś tak brak tlenu. Ale czy ja jak, jak jestem, jeszcze czuję, że jestem jakoś podziębiony coś i tak trzyma mnie cały czas. Wydaje mi się, że jest trochę powietrze jakieś było takie kiepskie wczoraj, przedwczoraj. Było czuć w mieście taki kurde dziwny zapach.
Ale byłeś w piątce dzisiaj?
Tak, czwarty byłem.
A ty?
Czwarty. A nie, poczekaj chwilę, byłem trzeci.
To co, to uda ci się tam...
Trzeci byłem.
Uda ci, to uda ci się na podium w generalce?
Nie, chyba czwarte miejsce.
Aha.
Pierwszy będzie miał ten Maksymilian, drugi będzie miał Grzesiu Petrusiewicz, trzecie Tomasz Kisiel, a ja czwarte. No, nie no, Tomasz dzisiaj super, ale że dał, że dał się trochę, kurczę, temu Grześkowi. Tomasz cały czas prowadził, ale nie przycisnął jakoś mocno, tylko tak biegli sobie razem na końcówkę. A wydaje mi się, a jeszcze na górce Tomek był na górze, słuchajcie, przed nim. No,
Końcówka, końcówka sama.
tak. Więc wydaje mi się, że jakby Tomek odważniej po prostu poszedł, zerwałby się Grześkowi, to Grzesiek mógłby puścić.
Właśnie.
A jak, że tak powiem, czekali na końcówkę, no to powiem taktycznie Grzesiek jest szybszy, no bo on, on tutaj biega regularnie poniżej trzech minut kilometrówki, więc no to była taktyka już z góry, że tak powiem, przegrana.
No.
No nic. Taktyki się trzeba uczyć, zdobywać, zdobywać doświadczenie, znać możliwości swojej przeciwnika. Ja po cichu liczyłem, że tam gdzieś się z chłopakami zabiorę i na końcówce ich też trochę postraszę, ale z tym oddychaniem dzisiaj to niestety nie było szans.
Kurde, ale dzisiaj jak mocno wszyscy poszli.
Tak, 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 tak.
Ja dosyć mocno zacząłem.
Ja tak samo wystartowałem, tak patrzę, mówię, kurde, jestem chyba pierwszy, drugi, a ci najlepsi z tyłu, mówię, co jest grane? Ale mówię, dobra, spokojnie. No ale oczywiście ten Karolek teraz pociągnął do przodu. Poszedł dopiero za nim Tomek Kisiel. No i tak się już zaczęło układać.
Ja dzisiaj sobie powtarzam, tylko nie zacznij za mocno.
<laughs>
I zacząłem cztery zero cztery, nigdy tak jeszcze mocno nie zacząłem. Okej, ale nie było źle.
Dobrze.
Słuchajcie, Dziku ma w końcu swoją upragnioną, złamaną, złamane dwadzieścia minut na piątkę, to już...
No, tak, i to na ciężkiej trasie, w sumie dwa podbiegi.
Tak. Więc on na ulicy, słuchajcie, on z dziewiętnaście i pół powinien już latać.
A to on wczoraj tego parkruna nie...
A on wczoraj tak parkruna.
Tak, ale on tego parkruna nie leciał na maksa w takim razie?
Nie, nie.
Ale nie, pytałem, mówi, że tak rajdowo.
Nie. Z zapasem.
Nie, już się męczyć.
Brawo. Dobra.